Jakie objawy ma nerwica lękowa? Niepokój, drżenie rąk, przewlekłe zmęczenie, zaburzenie koncentracji, potliwość, osłabienie, bóle głowy, oczywiście stany lękowe i depresyjne, a nawet wzrost ciśnienia. Dochodzi do tego, że mamy coś takiego, co nazywa się agorafobią i boimy się wyjść z domu. Policzyłeś, ile z tych objawów dotyczy Ciebie? Jeżeli kilka i mówisz, o Matko Boska, muszę się wybrać do psychiatry i zacząć tam brać jakieś prochy, które będą miały mega skutki uboczne, to na początku wyklucz insulinooporność. Wszystkie te objawy, które Ci przed chwilą podałam, to Ty myślisz, że to jest nerwica lękowa. A czy wiesz, że to są też objawy problemów z cukrami, insulinoopornością? I pewnie większość tutaj powie, że ja kłamię. I możecie tak uważać. Natomiast mnie wszystkie te objawy dotyczyły przez około 23 lata. I byłam ganiana od psychiatry do psychiatry, aż któregoś dnia stwierdziłam, kurczę, ja na pewno nie jestem psychicznie chora. I zaczęłam drążyć temat. Stąd wiem, że te objawy hipoglikemii reaktywnej, insulinooporności czy tak zwanej nerwicy lękowej są dokładnie takie same. I broń Boże, ja tutaj nie podaję żadnych rad lekarskich, z racji tego, że osobiście czuję się bardzo okłamana przez takie panie i panów. Nikt nigdy nie zapytał mnie, co ja codziennie jadam. Ale krok po kroczku sama odkryłam, że ja nie mam choroby psychicznej zwanej nerwicą lękową, a raczej ta nerwica lękowa jest objawem czegoś innego, czyli problemów z moim żywieniem. I w kolejnym filmie powiem Ci, co zrobić, aby to zmienić. Abyś nie bał się wychodzić z domu, dobrze spał, nie wrzeszczał na swoje dzieci, rodzinę i znajomych i abyś sobie uświadomił, że najprawdopodobniej nie jesteś chory psychicznie. Ja nigdy nie byłam, a wmawiano mi przez lata nerwicę lękową, tak zwany anxiety disorder. I to od 18 roku życia. Więc zapraszam Cię na kolejny film, w którym Ci powiem, co przestałam jeść lub co zaczęłam jeść, aby czuć się dobrze, bezlękowo.